Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale i dziś zapraszam Was na kolejny film. Dziś będą zakupy, ale zakupy ubraniowe. Mam tu kilka sukienek, dwie bluzki i torebki i portfel. Powiem Wam, że zakupy leżały bardzo długo. Jakoś nie miałam ostatnio weny do nagrywania. Powiem Wam szczerze, że myślałam już o zamknięciu kanału. Jak mogliście zauważyć, zmieniła się nazwa mojego kanału, zmieniła się nazwa na Instagramie. No i większość filmów mam niestety już jako prywatne. Tak jak wspomniałam, zastanawiałam się nad zamknięciem kanału. Chwilowo mi przeszło. Mam nadzieję, że tak zostanie na dłużej. No ale przechodzimy już do zakupów. Powiem Wam, że zakupy robiłam na wyprzedażach, oczywiście na stronach internetowych i mam tu zamówienie ze strony internetowej e-obuwie. W sumie poszły dwa zamówienia i z modnej kiecki. Wiecie, że ja od czasu do czasu lubię sobie coś tam kupić. Natomiast zaczniemy od torebek. I mam dwie torebki. Pierwsze to w ogóle ja nie wiem, co mi do głowy przyszło. Chciałam jakąś jasną torebkę i nie jestem do końca pewna, czy nie pomyliłam się w zakupach. Natomiast na zamówieniu miałam kolor właśnie tej torebki, ale mam wrażenie, że jak patrzyłam na stronie internetowej, to ona była chyba bardziej beżowa niż taka groszkowa. Natomiast jak widzicie, jest torebka niewielka, bo taką chciałam do jakichś letnich sukienek, bo mam same ogromne torby. Natomiast czasem bym ubrała taką, wiecie, no trochę mniejszą, jak gdzieś tylko na jakieś zakupy wychodzę. Jest to torebka z Monari, z uszkiem. Tu jest y, zameczek w środku. Ja zawsze zwracam uwagę, żeby jednak torebka była zapinana. Ja nie lubię takich typowych szoperek, gdzie każdy może sobie, wiecie, w autobusie wsadzić mi rękę do torebki. Ja lubię, jak torebka jest zapinana. I tu jest mała kieszonka, jest jeszcze jedna kieszonka i jeszcze jedna kieszonka. No i oczywiście jest klasyczny długi pasek. Zastanawiam się właśnie, czy będę ją nosiła z paskiem, czy tylko tak, wiecie, do ręki, delikatna, przyjemna. Oczywiście ta torebka miała cenę niby dwieście dziewiętnaście złotych, ale ja zapłaciłam za nią zdecydowanie mniej, bo tak jak wspomniałam, to właśnie była torebeczka kupiona na wyprzedażach. Kolejna torebka to jest istne szaleństwo, ale właśnie chciałam coś kolorystycznie zmienić, nie tylko czarne i beżowe, bo takie z reguły torebki noszę. Piękna, bordowo-czarna torebka, też oczywiście Monari, z takim małym tutaj ozdobnym wisiorkiem. Z tyłu jest kieszonka, ona już jest sztywniejsza, ma tutaj dwie rączki, natomiast też ma długi pasek, chociaż powiem Wam, że ja bardzo często te długie paski odpinam i nie noszę. No i ta już widzicie jest taka wielka, przestronna, dwie małe kieszonki z przodu, jedna z tyłu na zameczek, także Taka torebeczka jest kolejna i ta miała cenę dwieście sześćdziesiąt dziewięć wyjściową, no ale oczywiście ją też kupiłam w lepszej cenie. Nie wiem, czy mi się uda jeszcze znaleźć linki do tych produktów. Jak mi się uda, to wiecie, pod filmikiem Wam w opisie wkleję, to sobie zobaczycie. No i stwierdziłam, że czas na wymianę portfela, natomiast chciałam sobie kupić troszeczkę lepszy. No i skusiłam się na markę Guess. Jestem mega ciekawa, jak się produkty będą u mnie sprawdzały, czy rzeczywiście dłużej wytrzyma ten portfel u mnie, niż taki, wiecie, z szachownicy czy z Mohito. No i mam tu duży portfel, ja nie lubię takich malutkich, bo wiecie, ciężko go później znaleźć w torebce. Duży portfel zapinany na dwie zatrzaski, zameczek jest tutaj z tyłu. No i jest ogromny, złoty w środku z mnóstwem tutaj przegródek. Ja zawsze jakieś karty lo-, lojalnościowe mam ze sobą. No oczywiście zdjęcia najbliższych tutaj powędrują. No i kieszonka na monety, gdzieś tam jakieś przegródki na jakiś, wiecie, bilet miesięczny czy dowód. Także zobaczymy, jak się sprawdzi. Nie pamiętam ceny, ale ja też wtedy powiem Wam, że trafiłam na fajną promocję, bo portfel i torebka, którą Wam za chwilę pokażę, były w lepszych cenach. Natomiast połączyłyśmy zamówienie z córką i na cztery produkty weszło nam jeszcze dodatkowe minus czterdzieści procent. Więc w sumie za cztery produkty, dwie torebki i dwa portfele, zamiast tysiąc chyba czterysta zapłaciłyśmy siedemset, więc wiecie, cena naprawdę była świetna, więc skorzystałyśmy. Także mam portfel. No i mam jeszcze torebkę. Chciałam właśnie torebkę też taką troszkę z wyższej półki. Chcę zobaczyć, czy rzeczywiście będzie mi dłużej służyła przy takim codziennym użytkowaniu. Czyli wiecie, torebka w pracy w szafce, jadę autobusem, jadę samochodem. I skusiłam się na czarną, zwykłą czarną, prostą torebeczkę. Jest taka, powiem Wam, dość ciężkawa, więc zobaczymy, jak jeszcze napcham do niej rzeczy, czy mi ramię nie odpadnie. W każdym razie torebka jest też z Guessa. Czarna, tylko z takim delikatnym tutaj nadrukiem literkowym. Jest oczywiście przywieszka, nie wiem, czy tej przywieszki nie odepnę, bo ja nie lubię za dużo gadżetów przy torbach. Z tyłu jest zameczek na krótkich rączkach. Oczywiście ona ma też długi pasek. No i na razie pasek mam tu przypięty, ale zastanawiam się, czy go nie odepnę. I tak, mamy jedną kieszonkę taką sporą na zatrzask, plus dwie malutkie, wiecie, chusteczki, telefon, maseczka, bilet miesięczny i te sprawy. Jest też druga kieszonka właśnie zapinana na zatrzask i w środku jest jeszcze jedna taka pojemna kieszeń zapinana właśnie na zameczek. Także no jestem mega ciekawa, jak się torba sprawdzi, czy będę z niej zadowolona, e, czy szybko się zniszczy. Generalnie u mnie torebki, jeśli chodzi o zniszczenie, e, to wycierają się właśnie tu rogi i rączki, więc jestem mega ciekawa, czy torebeczka się będzie sprawdzała w noszeniu. No i teraz już przechodzimy do ubrań.
Mam dwie bluzki z modnej kiecki. Pierwsza to jest czarna, zwykła bawełniana bluzeczka, natomiast ona ma tu przepiękne koronkowe rękawy. Ja mam w rozmiarze M. Te bluzeczki koło trzydziestu złotych kosztują na stronie internetowej. No i muszę Wam powiedzieć, że ja mam białą wersję, mam szarą wersję i noszą się bardzo fajnie. Już nieraz miałam je na sobie, po praniu nic się z nimi nie dzieje. I to jest oczywiście bawełna. Bluzeczka jest taka dość dopasowana, ale ja lubię takie rzeczy, więc mi to nie przeszkadza. I druga bluzka również jest czarna. I tą bluzeczkę mam, tylko że w białym kolorze, z takim złotym emblematem. To jest bawełna z dodatkiem elastanu, natomiast tu jest dziewięćdziesiąt pięć procent bawełny. Bardzo gruba, mięsista, fajna bawełna. Też emeczka, no i te bluzki były trochę droższe, chyba czterdzieści dziewięć. Natomiast po praniu z tą białą nic się złego nie stało, nie skurczyła się, nie rozciągnęła się, szwy się nie przesunęły na boki, więc skusiłam się na czarną wersję. Tam były jeszcze inne kolory, takie jak róż, jakiś błękitny, natomiast to nie do końca są moje kolory, więc mam czarno-białą wersję. Bardzo dobrze się sprawdza w noszeniu, więc kupiłam sobie, jak widzicie, kolejne. No i mam jeszcze kilka sukienek i powiem Wam, że pojechałam na urlop. Byłam na urlopie w czerwcu nad naszym Bałtykiem. Oczywiście prognoza pogody było zimno, mokro, deszczowo, więc co? Wiolka spakowała swetry, bluzy, dżinsy. Wzięłam sobie chyba jedną spódnicę, jedną sukienkę i ze dwie bluzki z krótkim rękawem. Okazało się nad morzem, że jest upalnie. Spiekłam się na słońcu, nie mogłam ubrać spodni, więc kupiłam sobie tam jedną sukienkę nad morzem, ale ona już w tej chwili jest w praniu, bo ja normalnie do, w niej chodzę do pracy. Natomiast wróciłam do domu i stwierdziłam, że trzeba zaopatrzyć swoją szafę w jakieś letnie sukienki, bo rzeczywiście przy takich upałach, no to ja nie miałam nawet w czym wyjść, nawet do pracy, więc mam cztery sukienki. Pierwsza to jest taka typowa letnia, letnia, właśnie z tą myślą, jak jest bardzo upalnie. Wybaczcie, ale to jest wszystko wyciągnięte dopiero z worków. Jeszcze nie prane, jeszcze nie prasowane, dopiero tylko przymierzyłam. Sukienki są jak najbardziej w porządku. I pierwsza to jest biała w kwiatuszki na ramionczkach. Bardzo, bardzo, bardzo długa. Natomiast ja chciałam właśnie takie typowo letnie sukienki długie, z fajnym dekoltem z przodu, tak samo ma fajny dekolt z tyłu. Cen, kochani, nie pamiętam, bo wiecie, ja robię zamówienie, wrzucam do koszyka, wysyłam, przychodzi, dziękuję, mierzę. Jak pasuje, to zostaje, jak nie, to odsyłam. Jak mi się uda jeszcze na tej modnej kiecce znaleźć moje zamówienie, no to może Wam podlinkuję, więc sobie zobaczycie. Bardzo przyjemne. Tu ma gumeczkę w pasie, małe guziczki, delikatne. I w większości te sukienki są albo z bawełny, albo z wiskozy. Natomiast z doświadczenia wiem, że z wiskozy biorę o rozmiar większe rzeczy, bo już miałam problemy z wiskozą. Koszule mi się zbiegły, poszły do śmietnika po jednym ubraniu, więc szkoda mi. Natomiast tu mam S na M, bardzo ładnie sukieneczka się układa, jest taka właśnie przewiewna, typowo letnia. Następna to jest taka bardzo dziewczęca, Sukieneczka w grochy, biała, taka do pół łydki mi sięgająca. Tu jest normalnie paseczek, ma takie tutaj małe rękawki z falbanką. Dekolt taki, wiecie, nie za duży, nie za mały. Ja też potrzebuję, wiecie, wygodne rzeczy do pracy. Nie za krótkie, nie odsłaniające zbyt dużo biustu, bo wiecie, to jest nieestetyczne. No i tu mam też rozmiar M i to jest wiskoza. Przymierzyłam, sukieneczka wygląda bardzo fajnie, bardzo ciekawie. Z tyłu jest malutki guziczek zapinany właśnie na szyi. Także mam nadzieję, że sprawdzi się właśnie w te upały, które u nas ostatnio też panują, a u mnie w pracy powiem Wam, że jest bardzo, bardzo gorąco, więc takie rzeczy jak najbardziej się sprawdzą. Natomiast następna sukienka to jest typowa, oversize'owa sukienka. Specjalnie wzięłam sobie ją większą właśnie z tą myślą, że jak gdzieś będę jechała, czy na jakieś jezioro, czy na morze, to mam taką ogromniastą sukieneczkę i to jest L na X L. To jest też wiskoza i jak widzicie jest piękna w kwiaty, jasny kolorek i ona ma taki trochę dziwny dół, natomiast bardzo ładnie się układa na sylwetce. Specjalnie wzięłam sobie większy rozmiar, zawsze mogę sobie pasek jakiś założyć, żeby wiecie, nie wyglądać tak szeroko. W każdym razie fajny ma dekolt, z tyłu jest bez żadnych zapięć, bez niczego, bardzo fajnie się układa, także te kwiaty mi się też podobały. Była chyba jeszcze w ciemniejszym kolorze, ale stwierdziłam, że wolę trochę jaśniejszych rzeczy. No i mam jeszcze jedną sukieneczkę, ta to już jest wygnieciona jak sto pięćdziesiąt. Natomiast bardzo mi się podobała, przymierzyłam. Ona też była w różnych kolorach na stronie. Jest, jak widzicie, różowa, małe szaleństwo kolorystyczne, w kropeczki, z paskiem, gumeczka w pasie i ona jest bardzo, bardzo długa, bo jest aż do kostek. Tak daleko mi sięga, ale chciałam właśnie taką powiewną sukienkę właśnie, żeby sobie ubrać na plażę, czy wieczorem sobie właśnie ubrać i pochodzić. W każdym razie zobaczymy, jak się sprawdzi. To jest też wiskoza, więc mam nadzieję, że nic tu się złego z tym materiałem nie zadzieje. I na końcu jest taka delikatna falbanka, także zobaczymy. Mam nadzieję, że sukienki się sprawdzą. Teraz pójdą do prania, wyprasuję, no i będziemy używać. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o zakupy ubraniowe. Na razie chwilowo nie planuję żadnych zakupów. To, co na jesień, to chwilowo nic nie uzupełniam. No ale wiecie, zobaczymy, jak przyjdzie jesień, zima. Co nowego czas pokaże. Kochani, dzisiaj Wam dziękuję, że byliście ze mną. Pozdrawiam Was wszystkich cieplutko, a my widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!